A wejście jako tu kępa. Matko jedyna. Teren prywatny, wstęp wzbroniony i mogą być problemy. Bo nie wiem, jak tam się wydropia. Dropać się, czy się nie dropać? Oto jest pytanie. Schronisko P T T K na Stożku już ma sto lat. A tu jest taki ich tutejszy trójstyk. Bohater dzisiejszy, czyli Stożek. Wiecie się, jaki fajny drewniany kościółek. Cześć moi kochane ludki, przyjaciele moi serdeczne. Słuchajcie, dzisiaj już późno, jesień, listopad i chyba ostatnia szansa na to, żeby pojechać w góry. Planuję taką trasę, której e, ja nie spotkał jeszcze, no bo wiecie, że ja lubię jeździć tam, gdzie żaden nie jeździ, to znaczy jeżdżą ludzie w te miejsca, ale trochę innymi e, szlakami, trochę inaczej to wygląda. Może ktoś jechał, dajcie znać. E, dzisiaj startuję z takiego pięknego miejsca w Ustroniu nad rzeką Wisłą i pojada najpierw jakieś dwanaście kilometrów do Wisły wiślanym szlakiem rowerowym, potem przez Wisłę Łabajów, prawdopodobnie, o ile się nie mylę, na Mały Stożek i z Małego Stożka na Wielki Stożek, potem jakąś miedzą, taką duktym dla pieszych przyjda, e, przejda, przejada, mam nadzieję, do Czech i potem dookoła Małej Czantorii, dookoła Czantorii z powrotem do Ustronia. Pętla niedużo, bo lekko ponad czterdzieści kilometrów, ale, ale może być fajnie. Także śledźcie, oglądajcie, a ja się dzisiaj legna taki, taki sznurki, taki hamak i se leża i podziwiam i słucham, jak pięknie szumi Wisła. Jest nadzieja na słonko. I tak jak rzekł godał, pierwsze dwanaście kilometrów po wiślanym szlaku rowerowym wzdłuż Wisły do Wisły.
I taka lekka awaria. Wlazł mi, urwał się chyba hok. Taki to co tu jest, to spadło to i wlazło mi tu. Muszę wyciągnąć jakiś śrubokręt, bo to tak szpetnie zalazło, że nie idzie tego wyciągnąć. Także pięć minut na wyciąganie sprężyny. Taki malutki coś wypadło. Moim zdaniem to jest trochę źle zrobione, że to wypaduje, bo to nie powinno wypaść. I wpadło se tu i po tarczy hamulcowej trzeszczało, trzeba było kółko ściągnąć, żeby to po prostu wyciągnąć. Tak to tam wlazło. Ale jest, dziesięć minut jadę dalej. I tak, wisi wszystko z powrotem. I jadymy dalej jeszcze. Kask na głowę i spadamy do Wisły. Popatrzcie się, jak się do Wisły wjeżdża przy przejeździe kolejowym. Ja tego nigdzie nie, nie zauważył, a tu taka stara chałupa stoi. Myślę sobie, że to jakiś stary Bahnhof, czyli do tych, co nie rozumiem, dworzec kolejowy. Firanki wiszą, czyli coś tu z koleją to będzie miało wspólnego pewnie. I tak pomału dojeżdżam do Wisły Centrum, naprzeciwko Hotel Gołębiewski, który zresztą bardzo lubimy. I z drugiej strony nowy, w zasadzie nie wiem czy jeszcze nowy, bo to już parę lat, Hotel Kristal. A ścieżka jest, cudownie się jedzie teraz od Ustronia, także jak ktoś nie chce w góry, a chce po ścieżce, to niech se chociaż po tej ścieżce pojeździ.
Close my eyes, 들려오는 바람의 노래에 귀 기울여봐. It's alright. 두려워 말고 널 내게 맡겨봐. And come with me tonight. 모두가 잠든 이 밤에 비밀스레 열린 dreamy wonderland. 한 걸음 가까이 떨리는 맘을 숨길 수가 없어. 난 그곳으로 가.
No i w taki oto sposób rozłączę się teraz ze szlakiem wiślanym. Stamtąd żech przyjechał, tu jest ośrodek sportowy w Wiśle. E, te wszystko, coście tam widzieli, ten stawik, dali wiślany szlak rowerowy, jeszcze parę kilometrów idzie do góry i tam można dojechać albo do Wisły Czarnej, e, albo podskocznia Małysza. A jo jada teraz w ta strona, sam żech se to wymyślił, tak, tak pojada, nie wiem czy przejada, ale byda się starał. Także na jakiś czas Wisła ahoj i jadymy w góry, prawdziwe wysokie Alpy. Będziemy się spinać, będziemy kombinować. A tak naprawdę to nie wiem, co mnie czeka.
하늘 위 깊은 곳으로 닻을 올려 난 구름의 바람을 타고 멀리 멀리.
Obejście jako tu kępa. A, tylko jedyna. Jakby był na zwykłym rowerze, to tu cisnę już. I to porządnie. I maluszek. I babcia w maluszku. I taki coś tu wyjeżdża w góry. Proszę bardzo.
Call my dreamy wonderland. 내 입가에 전해진 숨결 마법처럼 사라진 yesterday. 날 스치던 포근한 물결 다시 한번
I od mostu wyjechał, że jaki pięćset metrów do góry. Jaki piękny widok już. Jeżech teraz na Groniu, tak się to nazywa, na Groń, na Groniu. I rozpostarły się piękne widoki, no i pogoda się zrobiła. A tam, tam widać kolej do Wisły Głębce. Nie mach pewny, ale wydaje mi się, że to jest chyba najwyżej położona kolej w Polsce, chyba że się myla, bo sobie nie przypominam, żeby kaj było wyżej. Teren prywatny, wstęp wzbroniony, nie mogą być problemy.
Obejrzymy, jak to wygląda. Psy szczekają. Robi się niebezpiecznie. Ale musiałbym trochę nadjeżdżać, więc spróbuję tu przejechać na dół. W takich wertepach. O. Ale jak długa kępka, matko jedyna. O, czym się Francik? Jest stromo, ale do się jechać. O kurna. Coraz bardziej stromo. Byłoby tu przyjemnie zaliczyć gleba. Bo bych się kulą chyba na dół. Ale pomaluśku, pomaluśku się zjadymy. Bo się mi zdąża lepsze zjeżdżać niż schodzić, bo, bo tu hamulcami hamuję, a tak by mi te moje glazyjki obślizgiwały. Jeżdżę na drodze teraz, co się jedzie na Kubalonka. Za trzysta dwieście metrów z tej drogi zjeżdżam i jada już na Stożek Mały najpierw. I teraz ulica na Mały Stożek. Nawet tak się ulica nazywa, na Mały Stożek. Więc cisnymy na Mały Stożek. Też taka kępa pod góra.
Prawie jak w Szwajcarii. Rowerem elektrycznym jak najbardziej, ale też trzeba mieć dobry rower, no i jednak takie przynajmniej średnie umiejętności. Krówki się pasą, zainteresowane moją osobą, bo pewnie ludzie tu rzadko bywają. <laughs> No, ale jest pięknie. Ale pięknie, a tam już Stożek widać w oddali. I pogoda znowu mi trafiła bardzo dobro. A, i znowu kępa, ale w końcu pojechał w góry. Jeszcze paręset metrów do małego Stożka. Nie wiem, jak to widać, ale jakby ktoś nie wiedział, czemu ta góra się nazywa Stożek, tamta, bo ona rzeczywiście wygląda jak Stożek. Czeska Republika, czyli dojechaliśmy do granicy, do szlaku pieszego, ale też bardzo popularnego na rowerach. Tamta strona się idzie, jedzie, idzie w kierunku Czantorii, a tu na Stożek. I powiem wam, że jak teraz tam zaglądam, no to nie wiem, czy ja tam dam rady, bo to wygląda ostro. Hmm, hmm, hmm. Nic, spróbujemy. Szkoda, że je na dół, bo potem idzie bardziej do góry.
Wiecie co wam powiem, że jak tak patrzę na to, tak jakby kajna hołda u nas na Śląsku szoł. Ja nie wiem, jak tam się wydropia. A tu droga pokazuje genau prosto. Matko jedyna. I się zaczyna. Oby no do rady. Bo mogę nie dać rady. Ale trzymcie za mnie kciuki. To jest to właśnie, co ja w górach, z czym mam problem. To obciążenie z tyłu. Ojej. No i tu już jest problem, a co dopiero jak się zacznie. Ajejejej. Jedź, prącik, jedź. Bo jak staniesz, to się w czarnej dupie. Wow. Wybrać dobry kierunek. Bo po tych karpęciach matko jedyna. A, nie dam rady. A, pierwszy spadek. No tu prosto na pewno nie, bo tamto jest morderstwo. O nie. Ha, ha, ha. Hu, hu, hu. Dropać się, czy się nie dropać? Oto jest pytanie. Zostało jakieś kilkadziesiąt metrów.
Na pewno to nie ma środek lokomocji na te warunki, które tu są, ale także se wybrał i tak, tak pójdę. Choćby, choćby się pa przewrócić, to pójdę. Idź, idź rower, idź. Pomału ciągnie. I podziwiajcie się. Jedna trzecia jest zrobiona. Jedna piąta wyjechała na rowerze, a reszta rower sam wyjedzie. Taki jest dobry. Tu trzeba ino włączyć taki guzik. Idź sam, iść koło niego, pomagać mu troszkę i on tam wylezie. Dochodzę tu do jakiejś drogi. Także mam nadzieję, że, że to tu jakoś przyjdę po tym. A w prawo. O, tu jest autostrada. A proszę. Jakby tak następnym razem to trzeba obejrzeć, skąd ta droga idzie. Też tu nie było tak najgorszy. Rower se sam poradził, ale nie szło jechać za pieruna. Obejście, no. On to pokorza. Patrzcie tam z dołu, z tamtej strony to kąś filmował, jak ten stożek wygląda. A tu, tu po, tam kąś z dołu. Ja, nie ma tego dużo, bo to było jakieś sto dwadzieścia do stu pięćdziesięciu metrów, ale jakby nie to, że w tym urządzeniu może samo to chodzić, to chyba bych nie dał rady. Schronisko P T T K na Stożku. I nie wiem, czyście zdążyli już tam poczytać, ale schronisko P T T K na Stożku już ma sto lat. A, muzyczka gro, czyli tu jest czynne. Dzień dobry. Bo jeszcze tu w życiu nie było, żeby tak pusto było. Ale mówię, muzyczka gro to jest. A jest coś do zjedzenia u was?
Jest rozpis na plaży.
A, czyli coś tam zjemy.
Kiełbaska z chlebkiem, herbatka i ciemne piwo bezalkoholowe. A ludzie się już zbierają. W teamach już są. No i teraz to, co wyjechał do góry, to muszę zjechać na dół. Zjeżdżam od schroniska kawałek tą samą drogą, jakieś pięćset metrów i potem na Czechy. Matko jedyna, na szlak hamuje cały czas, a rower jedzie sum. Chyba śleza. O, są po czeskiej stronie. No. No. To jest szlak pieszy. E, mam nadzieję, że tu dam radę. Ło! I tutaj jest prawdziwa jesień już. Wiele tych liści bukowych się jedzie jak po dywanie. Tamten cypelek to jest właśnie stożek i z tego stożka trzeba było zaś tak ostro zjechać, ale nie było to takie najgorsze dzisiaj. Albo się podziwiejcie, albo się popatrzcie, jako jesień jest piękno i wydaje mi się, że to ostatni dzwonek już na taką w tym roku wycieczka po górach, bo jak zaśnieży i zamoknie, to raczej się już tu nie wyjedzie. A tego się nie umie nachwalić. To jest kurde rower, który już przeszł tyle, że ojej, wszędzie jeździ. Wszędzie, dosłownie wszędzie. Mijali mnie też na rowerach elektrycznych typowo górskich i się mnie pytali, jak se dową rady. A ja gadam, że ja se dową rady. I, i se będę dawał rady.
Słuchajcie, jestem na szczycie Filipka, to jest taki czeski małe wzgórze. W lecie bardzo popularne przez turystów, często odwiedzane. A tu jest taki ich tutejszy trójstyk. Spotyk jest granica trzech miejscowości: Hradek, Nydek i Nawst. Także zaś coś e, ciekawego. Tu jest knajpka, jakby ktoś po-, potrzebował się czegoś napić nebo zjeść, to tu jest też otwarte. A, a tu takie ładne kubeczki na płocie. Tego jeszcze też nie widział. Ostatnio jak żech tu przejeżdżał, to się temu nie przyglądał. A taki coś jest. A jak ślicznie. Zaś coś nowego. I wiecie się, jaki fajny drewniany kościółek w Nydku w Czechach. Pięknie zrobione. Pierwszy raz widzę taki okiennica na żółto zrobione. No i jakby nie patrzeć, w większości polskie nazwiska. Nydek. Pierwszy raz żech tu je. Tam jest drugi kościółek. Pewnie to będzie ewangelicki, nie wiem. Takie rondo ogromne. I szkoła. Zabytkowo szkoła ewangelicko. Tak wyglądała ta szkoła. No i słusznie chcę zameldować, że w tym oto momencie wjeżdżamy z powrotem do Rzeczpospolitej Ludziastej. Leśna Góra Nydek, przejście graniczne, dojście do szlaku zielonego piętnaście minut, a do centrum Nydka, skąd my przyjechali właśnie z Czeskiej Republiki, jest trzy przecinek trzy kilometra, a tutaj sam Hanej szłoby dojechać dąś do Czantorii na Czantoria. Polana Budzin pięćset dziewięćdziesiąt sześć metrów, czyli prawie sześćset. A tu są piękne widoki dzisiaj. Tak nie widać za bardzo, bo to jest przymglone. Tam pewnie też tego na tej kamerce nie da się uwidzieć. Tam Cieszyn widać.
Feels just like falling love for the first Time. Oh, my feels just like falling down for the first
No moi kochani mili, no to dojechał z powrotem do Ustronia na Wiślaną trasa rowerowo. Wycieczka bardzo, bardzo udana. Trochę, że się tam pod Stożkiem e, nie umiał wygramolić, ale już jak się dowiedział, że idzie to objechać, nie trzeba się tam spinać tam tym czerwonym szlakiem pieszym. Idzie to po prostu objechać. E, wycieczka nie jest na pewno dla osób, które e, zaczynają dopiero jeździć. Trochę trzeba mieć wprawy. E, ja uważam, że to był do mnie ostatni moment do tego, żeby tam pojechać w góry, chyba że jeszcze będzie pogoda, jeszcze będzie czas tam pojechać. E, także oglądajcie. Ślad będzie w opisie filmu. Komu się podobało, łapka do góry. E, jak jeszcze ktoś nie subskrybuje, to by mi to było też potrzebne. Ale oczywiście nic na siłę. Jak się wam podoba. No i na razie, do następnego razu, do następnej wycieczki. Cześć wam.